Cześć, witajcie, ja jestem Rothan i witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Tak sobie stwierdziłem dzisiaj, że dawno już nie robiłem żadnego tagu, a tak się składa, że Nikodem z kanału Inżynier Przygody, którego w tym momencie bardzo serdecznie pozdrawiam i jednocześnie zapraszam was, żebyście zapoznali się z treściami na jego kanale, bo są naprawdę ciekawe, nominował mnie do takowego, konkretnie do The BookTube Watching Tag. O co w nim chodzi, to za chwilę, ale najpierw chcę Isce tylko powiedzieć, spokojnie, ja pamiętam o twojej nominacji, jakby bardzo długo pozyskiwałem książkę, ale już ją mam. Skończy się Wiktober i nagrywam ten tag dla ciebie, więc jakby spokojnie Iza, nie denerwuj się. Teraz przejdźmy do samego tagu dzisiejszego. Mamy tutaj bodajże 8 kategorii, dokładnie tak, wszystkie związane w jakiś sposób właśnie z BookTube'em. Numer 1. Jak dużo kanałów na BookTubie subskrybujesz? Jeśli chodzi o liczbę, to jest tych kanałów 12, przynajmniej tyle wyliczyłem, licząc swoją, prawda, listę subskrypcji. Natomiast jeśli chodzi o listę, no to już ją podaję. Zacznę od Izy Bóg mi świadkiem, jako że zalegam jej z tym tagiem, to w ramach zadośćuczynienia. Następnie Nikodem, inżynier przygody, dzięki któremu ten tag tutaj na tym kanale się znajduje. Potem Ula Słomka, Justyna Łap Chwilę, dziewczyny z bestsellerek, Laosza, Paweł P42, Karolina Comebook, Doktor Book, czyli oczywiście Nikola, Ola Książkowy Freak, Sylwia, My Books My Life oraz Pod Naporem, którego nie wiedziałem, czy jakby liczyć do booktube'owych kanałów, natomiast jest on zdecydowanie związany z książkami i jeśli nie znacie, to zdecydowanie polecam, bo to, co się tam dzieje, to, czego wy tam możecie posłuchać, to jest naprawdę niesamowite i jeszcze jak możecie posłuchać. Jakby Pod Naporem to jest kanał, który ja odpalam po prostu, żeby posłuchać, jak ktoś pięknie mówi po polsku, bo takie właśnie treści tam znajdziecie i naprawdę zachęcam was, żebyście, jeśli jeszcze nie znacie, to żebyście tam zajrzeli. Pytanie numer 2. Kiedy oglądasz BookTube? I u mnie nie ma jakiegoś takiego schematu, jest to bardzo różnorodne. Ja stosunkowo rzadko oglądam generalnie BookTube, ale najczęściej zdarza mi się to do śniadania, kiedy na przykład mam później uczelnię. Ewentualnie, no zawsze jeśli coś jem, to coś oglądam, więc dosyć często jest to właśnie BookTube. Jeśli widzę, że akurat jestem na komputerze czy na telefonie i ktoś ze znajomych coś dodał, no to również odpalam taki odcinek. Wieczory takie weekendowe bardzo często siadam, żeby po prostu nadrobić, co tam ktoś znajomy dodał. Jeśli jest jakiś tytuł, jakaś recenzja tytułu, po który raczej nie sięgnę, ale jednak w jakimś stopniu mnie tam ciekawi, to również takie filmy oglądam. No i w momencie, kiedy ja sam planuję zrobić recenzję jakiegoś tytułu, no to sprawdzam również ten tytuł na innych kanałach, jeśli takowe filmy powstały, żeby po prostu się nie powtarzać, bo ja jakby chcę wam zapewniać jak najwięcej nowych, oryginalnych treści, a takie kopiowanie, żebyście 3 razy słuchali tego samego, trochę nie ma sensu, prawda? Więc tyle, jeśli chodzi o kwestię, kiedy oglądam ten BookTube. Pytanie numer 3. Jak równoważysz oglądanie, czytanie i tworzenie własnych filmów? To jest bardzo proste. Nie robię tego, nie radzę sobie kompletnie w życiu, nie spałem od 72 godzin, także jest super. Nie no, a tak na poważnie to nie jest jakoś specjalnie skomplikowane. W sensie, jasne, musimy troszkę planować do przodu i musimy jakby mieć cały czas w głowie, że tutaj wypada dostarczyć 2 filmy w tygodniu, tutaj trzeba wrzucić zdjęcie na Instagrama, tutaj trzeba do was pogadać, żeby jednak zachować tą ciągłość interakcji. No i po prostu jakby ten zmysł planowania jest u nas trochę rozwinięty, mam wrażenie, natomiast to nie jest aż tak skomplikowane. Jakby poza tymi trzema rzeczami mam jeszcze wiele innych, takich jak uprawianie sportu, bieganie, właśnie spotykanie się ze znajomymi, uczelnia, szykowanie się teraz do licencjatu, więc jakby no trzeba to wszystko pogodzić. Czasem faktycznie jest ciężko wyłuskać te godziny potrzebne na poszczególne czynności. Natomiast no, u mnie to jest tak, że jednak mam te priorytety i na przykład jak nie dodam 2 filmów w ciągu tygodnia, to jakoś to przeżyję. Jakby nie wiem, czy wy to przeżyjecie, ja to jakoś przeżyję i no sorry, ale jeśli mam jakby terminy na uczelni, no to jednak to ma priorytet trochę, bo jednak chciałbym <laughs> skończyć te studia, nie? Chociaż gdybym mógł, to ja bym robił te filmy cały czas. Naprawdę to jest bardzo przyjemna rzecz i dlatego no jakby jeśli coś jest przyjemne, to czas się sam znajduje tak naprawdę, nie? A jeśli chodzi o czytanie, no to komunikacja miejska i transmiejska, że tak powiem, zdecydowanie pociągi to jest chyba czas, kiedy ja najwięcej czytam. No każdego wieczoru gdzieś tutaj się uda wyrwać jakąś godzinkę czy dwie, czasem po prostu no kosztem snu. Ale to jest już moja decyzja i jakby nikogo nie zachęcam, nikomu nie odradzam, to jest już wasza personalna sprawa, nie? Jeśli się czujecie na siłach, wiecie, że po 4 godzinach na przykład dacie radę przeżyć kolejnych 10 na uczelni, jak czasami mi się zdarza, no to nikt wam tego nie zakaże. Czy to jest zdrowie? Raczej nie, ale no ja tutaj nie jestem po to, żeby was przekonywać do tego. Kategoria numer 4. Czy jest różnica między filmami, które lubisz oglądać, a filmami, które lubisz robić? Oczywiście i ta różnica jest całkiem spora, bo ja tak naprawdę BookTube'a oglądam bardzo niewiele, jeśli chodzi o taki całość mojego oglądania, bo najczęściej oglądanymi przeze mnie treściami są podcasty. Są to 3 podcasty tak naprawdę, to jest Rock i Borys, Imponderabilia i Dwóch Typów Podcast. W odwrotnej kolejności, jeśli chodzi o częstotliwość, to znaczy najczęściej sięgam właśnie po Dwóch Typów Podcast, bo to jest typ humoru, który przemawia do mnie najbardziej i ja po prostu no, z wyczekiwaniem, to jest jedyny Patronite, którego ja aktywnie subskrybuję, więc jakby to o czymś świadczy.
I się świetnie bawię. No te wywiady oczywiście u Karola Paciorka lekkostronniczych również oglądam. Commentary videos też sprawiają mi dużą frajdę, jeśli chodzi o oglądanie właśnie. No i oczywiście vlogi Krzysztofa Gonciarza, a także Zapytaj Beczkę. To jest jakby takie mój YouTube w pigułce. Oczywiście ten booktube, te materiały booktube'owe również sprawiają mi przyjemność, bo to jednak jest moje główne zainteresowanie. Natomiast jakby one stanowią najmniejszy odsetek, jeśli chodzi o te treści, które ja oglądam pod względem czasowym, że tak powiem, więc tu jest duża różnica, no bo ja tworzę głównie booktube, vlogi od czasu do czasu, ale to też raczej około książkowe, w żadnym stopniu <laughs> nie takie jak Krzysztof Gonciarz, więc jakby daleko mi komentarzy i podcastów też przynajmniej na razie nie robię, nie wiem, raczej w planach też nie mam, ale zobaczymy, co życie przyniesie. No, więc stosunkowo się to różni, jeśli chodzi o treści, które oglądam, od treści, które robię. Kategoria piąta. Kogo jako pierwszego zasubskrybowałeś, jeśli chodzi o BookTube i czy nadal go oglądasz? I tutaj jakby muszę wyjaśnić, że generalnie ja najpierw chciałem nagrywać o książkach i dopiero potem odkryłem BookTube. To znaczy chciałem się przerzucić z gier na książki i potem się dowiedziałem, że istnieje w ogóle coś takiego jak BookTube przez moją koleżankę, która pokazała mi kanał Mai Maja K, którego to już również nie oglądam, ale to nie dlatego, że mam jakąś zwadę z Mają, w sumie nigdy większej jakiejś interakcji z nią nie miałem. Natomiast po prostu jakoś tak rozminęły się treści, których ja szukam, a które ona oferuje na swoim kanale i tak jakoś po prostu, nie wiem, może to jest kwestia wieku, że teraz szukam czegoś innego, natomiast już tego kanału nie oglądam. Skoro był najstarszy kanał, no to teraz wypada w drugą stronę, kategoria szósta, kto jest najnowszym booktuberem, którego zasubskrybowałeś? I to było niezłe wyzwanie dla mojej pamięci, bo ja bardzo rzadko daję te subskrypcje, ale jeśli dobrze pamiętam, no to ostatnim booktube'owym kanałem była właśnie Justyna Łap Chwilę. Więc to jest jakby moja najnowsza subskrypcja. Kategoria siódma. Kto jest twoim starym ulubionym booktuberem? I teraz mam problem, czy interpretować stary jako wiek danego booktubera, czy stary, że oglądam go stosunkowo długo, jednocześnie jest tam jednym z moich ulubionych. Natomiast jestem w stanie sobie poradzić z tym pytaniem, dlatego że niezależnie od tego, jak interpretujemy, odpowiedź jest jedna i myślę, że stosunkowo nietypowa, bo jest to Remigiusz Maciaszek Rock Alone, dlatego że on prowadził taką serię, która mam nadzieję, że jeszcze kiedyś wróci na kanał, Kilofem i książką, w której to gadał o książkach, jednocześnie budując budowlę w Minecrafcie. I to jest jeden z moich ulubionych książkowych cykli na całym YouTubie.
Nie jest on co prawda booktuberem jakby tak per se, ale zdecydowanie jest to Remigiusz Maciaszek, zarówno pod względem wieku, jak i długości mojego subskrybowania, bo to już pewnie z 8 lat, jak nie więcej. Także jest to zdecydowanie rok i no mówię, jakby to są naprawdę, ja wracam do tych filmów 3-4 razy, bo tak mi się je przyjemnie ogląda. Steampunkowy jest chyba moim ulubionym, jego to widziałem już z 10 co najmniej i większość książek, o których tam mówił, już zdążyłem przeczytać. Także polecam wam bardzo serdecznie i przechodzimy do ostatniego już pytania, ostatniej kategorii. Czego nauczyłeś się, oglądając BookTube? I to jest jakby bardzo ciekawe, istotne dla mnie pytanie, dlatego że ja z BookTube'a nauczyłem się komentowania filmów przez oglądanie właśnie BookTube'a. Dlatego, że jakby oglądając tych ludzi i jednocześnie jakby znając ich na stopie prywatnej, tak jakby chcę się udzielać, zrozumiałem jakby, jak ważny jest udział tego widza w procesie tworzenia na YouTubie i lubię się jakby udzielać, lubię wyrazić swoją opinię na dany temat albo po prostu tam dać znać, że obejrzałem film, pisząc coś w komentarzu. Cały czas jakby nad tym pracuję, bo to jest tak, że jakby w głowie nie mam tego, że warto by, a powinienem, bo naprawdę warto jakby zostawić komentarz pod filmem, bo no ta interakcja jest ważna i nam się jednocześnie robi miło i my lubimy się angażować w to, co robimy. Lubimy jakby widzieć, że to, co tworzymy, ma jakichś odbiorców realnych, których jakby poznajemy przez właśnie komentarze. Więc jednocześnie no, staram się właśnie sprostać temu wyzwaniu, bo to jest dla mnie wyzwanie i piszę te komentarze, staram się być aktywny pod tymi wszystkimi booktube'owymi kanałami, które oglądam. I no mam nadzieję, że wy również taką lekcję z tego BookTube'a wyniesiecie. Jeśli jeszcze nie komentujecie, no to was bardzo serdecznie zachęcam, bo to jest naprawdę super sprawa. Mi się super tego czyta, jestem pewien, że moim kolegom booktuberom również. Ach, i jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, bo tak się składa, moja droga Karolino comebook, że ja w komentarzach u Nikodema widziałem, że ty bardzo chcesz zrobić ten tag, a na razie go na twoim kanale nie widać, więc jakby ja wychodzę ci naprzeciw, żebyś nie musiała być takim samozwańczym nominatorem i nominuję cię oficjalnie, więc możesz już bez problemu robić ten tag. Dostajesz tą nominację ode mnie w prezencie na urodziny, bo tak się składa, że jeśli oglądacie to w dzień publikacji, no to Karo ma dzisiaj urodziny, więc życzę jej wszystkiego najlepszego i wam również radzę teraz szybko lecieć do niej, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, i składać życzenia urodzinowe, bo Karo zdecydowanie na to zasługuje.
To by było na tyle, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, tego komentarza, o którym przed chwilą bardzo dużo rozmawiałem, no i subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia, cześć!